Witam serdecznie. Gościem Nowego Ekranu jest Bartosz Józwiak, prezes Unii Polityki Realnej.
Witam Państwa serdecznie.
Panie Bartoszu, mogę tak się zwracać?
Oczywiście.
Coś źle się w Polsce dzieje. To, co się dzieje w Polsce pod względem gospodarczym przede wszystkim, urąga dobrym obyczajom. Zgodzi się pan ze mną?
W stu procentach to, co się dzisiaj dzieje, to właściwie nie tylko urąga dobrym obyczajom, ale w ogóle jakimkolwiek zasadom ekonomii czy funkcjonowania albo zarządzania państwem. To tak naprawdę mamy tutaj jaką republikę bananową, w której rząd udaje, że rządzi, co jakiś czas znajduje sobie wrogów, który, uderzając w których tworzy zasłonę dymną przeciwko swojej własnej nieudolności tak naprawdę. Przy czym te problemy wynikają nie tylko i, nie tylko i wyłącznie z tego, co się dzieje w gospodarce, ale generalnie z podłoża funkcjonowania tej formacji politycznej, jaką jest Platforma Obywatelska. Ona nie do końca, jak dzisiaj widzimy, jest nastawiona na realizowanie polskiej racji stanu czy reprezentowanie interesu polskiego państwa i to się wszystko razem wspólnie nakłada. Mieliśmy tutaj problemy już zaczynając od katastrofy smoleńskiej, wyjaśniania tego typu kwestii, aż po sferę gospodarczą, która wydaje się jakby odstrzelona od tej rzeczywistości jak poza, poza gospodarczej, ale de facto są to naczynia połączone i jak postępuje się w jednej sferze, tak samo postępuje się, się w drugiej. No, w kwestii gospodarczej praktycznie w państwie nie dzieje się nic. Pozostawiono wszystko jakby własnemu biegowi, więc dzisiaj się mści niestety. Nie dokonano żadnych reform, żadnych zmian. Narasta, narastają problemy, które, z którymi mieliśmy do czynienia za poprzednich rządów. No i dzisiaj niestety, jakby można było pokazać obrazowo, naczynie zaczyna się przelewać, tak? I, i już jest problem.
To wszystko prawda, ale wydaje się, że społeczeństwo polskie nie jest zainteresowane zmia- z zmianą tego status quo. Właściwie wszystkim to odpowiada. Platforma ma rząd dusz, bo mówi, że jest dobrze, chociaż większość ludzi tak naprawdę widzi, że dobrze nie jest. Ale wolą wierzyć w to, że wszystko jest w porządku. Pan sądzi, że politycznie rzecz biorąc można tu coś zmienić?
Czy ja myślę, że tak. Gdybym uważał inaczej, to nie, nie działałbym w polityce, nie działałbym w Unii Polityki Realnej, czyli w partii, która jakby systemowo jest zainteresowana zmianami gospodarczymi, to zmianami drastycznymi, takimi, które by przebudowywały w ogóle samą podstawę systemu, więc w tej sferze jesteśmy.
Przepraszam, przerwałem, czyli na przykład jakimi zmianami?
No, od samego początku tak naprawdę musi się zmienić cały system funkcjonowania gospodarki. Najpierw musi się zmienić prawo, które pozwoli tak naprawdę wprowadzać reformy wolnorynkowe. Dzisiaj prawo w Polsce tak naprawdę blokuje wiele elementów działalności prywatnych przedsiębiorstw, jakby takiej przedsiębiorczości Polaków, ale to i to nie tylko w sferze gospodarki, ale również w sferze rolnictwa, gdzie jakby ten zaścianek, ta, ta, ten trzeci świat rolniczy jest u nas przez państwo tak naprawdę pod kloszem trzymany i nawet ci, ta grupa rolników, która chciałaby się z tego wyrwać, chciałaby jakby rozwinąć się bardziej rynkowo, nie ma takiej możliwości. Jest blokowana różnego rodzaju koncesjami, dotacjami, ograniczeniami, kwotami i innymi tego typu rzeczami. To samo dotyczy oczywiście przedsiębiorców, więc tak naprawdę musimy zmienić system myślenia o państwie. Po pierwsze, nawet nie tyle chodzi o samą podstawę zmniejszenia podatku, co zmniejszenie wydatków państwa. Jeżeli państwo będzie minimalizowane w swoich, w swoich działaniach, będzie państwem minimum, czyli będzie posiadało mniej urzędników, będzie posiadało mniej jakby kompetencji w sferach, w których to niczego nie jest potrzebne, ponieważ będą one regulowane przez przedsiębiorców, przez, przez rynek, przez podaż, popyt, to wtedy automatycznie spadną wydatki państwa. Jeśli spadną wydatki, będziemy mogli spokojnie ciąć obciążenia podatkowe, ponieważ nie będzie tak, nie będą te kwoty potrzebne, czyli jakby można by odwrócić to myślenie, bo dzisiaj ludzie się wszyscy boją tego, że ktoś mówi zmniejszmy podatki, a z czego będziemy wszystko utrzymywać. Nie, trzeba pokazać, że tak naprawdę państwo wielu rzeczy, które, które robi na siłę, robić nie musi i można sobie bez tego świetnie, świetnie poradzić. Jesteśmy jednym z bardziej rozbudowanych biurokratycznie i, i państw, i takich, których, których to państwo ingeruje w wiele sfer. To jest nawet na tle Unii Europejskiej, która jest socjalistyczna, biurokratyczna, my i tak jesteśmy ewenementem w złym tego słowa znaczeniu. Także trzeba zmienić pewien system, system myślenia o gospodarce, myślenia o prawie, ułatwić to wszystko, uprościć system podatkowy. Tak naprawdę ilość ulg i tego typu rzeczy, które się w Polsce stosuje, no jest, jest śmieszna ilość różnych formularzy P I T ów, C I T ów i innych podatków pośrednich. To jest, to jest ogromna, ogromna ilość rzeczy, które, które wpływają na to, że polska gospodarka jest jakby, jest jakby tłamszona. Obok tego, czyli obok jakby zmiany, zmiany prawnej, zmiany, zmiany formalnej, no muszą się też zmienić pewne, pewne zasady myślenia, myślenia o polityce. Tak naprawdę politycy muszą zacząć myśleć o państwie, o tym, jak ono powinno funkcjonować, no bo nie jest tak naprawdę dobrym, dobrą tradycją to, co na przykład robi minister Rostowski, który tam przekłada pieniądze z kupki na kupkę, przepisuje ze słupka na słupek, twierdząc, że jest wszystko fajnie, jest dobrze, bo tak naprawdę istotą jest tylko przetrwanie do kolejnych wyborów. To nie jest myślenie państwowe, stąd najprawdopodobniej dzisiaj z tego powodu Polska nie ma tak naprawdę mężów stanu, bo dzisiaj w Polsce nie ma polityków, którzy mieliby możliwość zostania mężami stanu. No, taki system nie może rodzić mężów stanu.
Platforma pana zlinczuje, bo oni uważają, że mają w swoich szeregach mężów stanu. Ale nie mówmy o Platformie, mówmy o, o, o państwie. Mówi pan, że trzeba ograniczyć administrację państwową. Kogo pod nóż w pierwszej kolejności?
Bardzo, bardzo różne grupy po troszeczku. Po pierwsze, jeżeli będziemy odchodzili od tak złożonego systemu podatkowego, no to będziemy również ograniczali ilość urzędników skarbowych związanych właśnie z rozliczaniem tego wszystkiego, co związane jest z całym szeregiem podatków, z którymi, z którymi mamy do czynienia. Po drugie, cała administracja rządowa, która jest rozdmuchana z każdym rządem coraz bardziej. No dla mnie jest dość kuriozalną sytuacją, w której każdy przychodzący w tej chwili minister od razu zatrudnia sobie ogromną rzeszę fachowców, no to by świadczyło o tym, że kompletnie nie ma zielonego pojęcia, czym ma się zajmować w tym ministerstwie. No to jest trochę przerażające. Mieliśmy już też takie sytuacje Jeszcze za poprzedniego rządu, w którym to urzędnicy ministerstwa strofowali ministra, czy, czy zmieniali jego decyzję. No coś takiego nie, nie może mieć miejsca. Minister musi być jakby fachowcem w tym, co robi, musi mieć wizję tego, co chce zrobić. Ewentualnie ludzie, których zatrudnia, mogą być tylko i wyłącznie osobami pomagającymi mu w tym, natomiast
No ale jest szkoła, która mówi, że polityk ma być politykiem i ma się otaczać fachowcami tak naprawdę. O, o, o tym, jak dobrze radzi sobie ministerstwo, na przykład infrastruktury, świadczy, świadczy ilość fachowców, których zatrudnia, ale takich prawdziwych fachowców. Zgodzi się pan ze mną?
to znaczy ja nie uważam, że, że, że nie ma być w ogóle fachowców, tak? To, to, to jest troszeczkę jakby przerysowanie. Ci fachowcy są potrzebni, muszą doradzać, bo minister w jakiś sposób musi się konsultować z ludźmi, którzy w danej branży, branży działają, funkcjonują, mają pojęcie. Natomiast no, nie może też być tak, że sam praktycznie nie posiada żadnej wizji, że wszystko, co robi, to jest jakby pochodna tego, co wypracowuje się gdzieś w ministerstwie na różnych szczeblach. To są potem często bardzo sprzeczne, sprzeczne elementy i sprzeczne, sprzeczne decyzje. Ta administracja rządowa oczywiście, ona jest w ogóle rozbuchana, więc tutaj możemy sobie, no chociażby administracja prezydencka, która w tej chwili to już jest droższa niż, niż dwór królowej Elżbiety w Wielkiej Brytanii, także przemawiało nawet za monarchizmem, który jest tańszy w tej sytuacji niż dwór pana Bronisława Komorowskiego. Ale to jest jedna, jedna z, jeden z elementów ograniczania tej administracji. No mamy problemy chociażby z systemem emerytalnym, mamy ogromnie rozdmuchaną infrastrukturę zusu, który de facto nie zajmuje się niczym innym poza wydatkowaniem aktualnych składek na bieżące, na bieżące wydatki. Nikt z tym nic nie zrobił. Te rzeczy można tak naprawdę rozwiązać w bardzo prosty sposób, uwalniając pewien system, pewne systemy emerytalne i pozwalając ludziom samym decydować, w jaki sposób te pieniądze na emeryturę chcą, chcą gromadzić, pozostawiając oczywiście dzisiaj już jakąś pulę pieniędzy, być może w formie nawet jakiegoś podatku celowego, który będzie musiał być wprowadzony z racji takiej, że no jednak zobowiązania państwa muszą być wykonane wobec tych osób, które w ten system już wcześniej weszły.
Ale państwa wizja to tak naprawdę zapowiada rewolucję. Rewolucję systemową w Polsce. Rewolucję. Ludzie się boją rewolucji. Ludzie są wygodni, boją się jutra. W Polsce przynajmniej, bo w każdym kraju zachodniej Europy, w Stanach Zjednoczonych ludzie podchodzą do życia inaczej. W Polsce nie chcą mieć gorzej. Czy jest pan w stanie przekonać społeczeństwo, wyborców, że zmieńmy to, na pewno nie będzie gorzej?
Także ja już mogę tu śmiało powiedzieć, że gorzej być już nie może, także ja nie wiem jeszcze, jakiej gorszej sytuacji możemy oczekiwać, bo jesteśmy w sytuacji, w której
Proszę spojrzeć na Białoruś.
ja myślę, że nam się tylko troszeczkę wydaje, ale ta sytuacja gospodarcza, ja na Białorusi, na Ukrainie bywam, rzeczywiście być może odczuwa się to tam znacznie bardziej, ale my za chwileczkę będziemy tak samo to odczuwać. To jest bardzo podobny system. Przy czym tam można to jeszcze zrzucać na karb tego, że na przykład Białoruś jest jakby państwem zamkniętym, częściowo, częściowo niektórzy będą twierdzili totalitarnym, rządzonym w taki autorytarny sposób. No w Polsce niby mamy demokrację, ale która będzie za chwileczkę doprowadzała do drugiej Białorusi. My jesteśmy naprawdę na granicy krachu finansowego. Zadłużenie państwa jest gigantyczne. Nic się nie robi, nic się nie zmienia, więc to się będzie pogłębiało. Natomiast ja powiem tak, na pewno już bardzo trudno, żeby było gorzej. Ta różnica in minus może być już minimalna, ponieważ my jesteśmy prawie, prawie na dnie, co widać. Nie budujemy dróg, nie budujemy stadionów, właściwie nie robimy niczego poza jakimiś P R-owskimi zabiegami e, poszczególnych ministrów czy samego pana premiera, które mają jakby zamydlić, że jeszcze nie, nam oczy, że nie jest tak źle. Czy nasza, nasz program jest rewolucyjny? Ja się zawsze boję słowa rewolucja, tak? Bo on jest troszeczkę, może on jest kontrrewolucyjny, ponieważ wraca do pewnych systemów, które kiedyś świetnie funkcjonowały i zostały zmienione właśnie e, głównie dlatego, żeby wygodniej było wcale nie ludziom, a klasie politycznej. Także myślę, że my raczej mamy program taki kontrrewolucyjny, natomiast ja zawsze mówię, że tak, to jest program antysystemowy, ponieważ dzisiaj nie stać nas za bardzo już na manipulowanie w ramach systemu, który jest. To, ten, to naczynie jest już zamknięte, tutaj się nic za bardzo więcej nie da, nie da zmienić i poszczególne partie, które przychodzą do władzy, nie chcąc zmienić tego od podstaw, właśnie w formie takiej kontrrewolucji, kiedy będą budowane nowe fundamenty, no niczego nowej jakości nie wprowadzi. To oczywiście będzie się cały czas jakby takie przesuwanie z jednego, z jednej, z jednego słupka, słupka w drugi. Czy mogę powiedzieć, że nie będzie gorzej, jeżeli my wprowadzimy ten system? Myślę, że nie, ponieważ już każdy, każdy właśnie tego typu, każda tego typu zmiana będzie prowadziła do, do, do sytuacji lepszej. Mogą być jakieś przejściowe dla niektórych grup oczywiście utrudnienia, bo to zawsze tak jest, że, że musimy się pewnego systemu nauczyć, aczkolwiek jeżeli będziemy kontynuowali tą drogę, którą idziemy, to tak naprawdę za jakieś trzy, cztery, maksymalnie pięć lat wszyscy niestety doświadczymy tego, że będzie nam bardzo źle i wtedy będzie nam bardzo trudno z tego wyjść. Im bardziej będziemy odwlekać system, w którym będziemy, ten czas, w którym będziemy chcieli przeprowadzić zmianę, tym skutki będą uboczne jeszcze gorsze. Gdybyśmy to zrobili dwadzieścia lat temu, dzisiaj nie bylibyśmy w sytuacji, w której jesteśmy i myślę, że ludzie w Polsce powoli dojrzewają do tego, żeby, że, że trzeba zmienić ten system, że trzeba niestety dokonać radykalnej przebudowy. Ja trochę się dziwię, ale to jest pewnie rodzaj dmuchania sondaży dla Platformy, która cały czas gdzieś tam sobie płynie powyżej trzydziestu, trzydziestu procent. No, cały czas pewnie jeszcze gdzieś w społeczeństwie widać to straszenie strasznym Kaczyńskim, który no, choć dzisiaj już tak naprawdę nikt nie uznaje go za jakiegoś strasznego, który nie wiadomo co tutaj strasznego wprowadzi. Ale myślę, że największy, największa strata dla Platformy to będzie to, że będzie strata w tej chwili ludzi młodych, których się wypycha gdzieś na, na zmywak do, do Wielkiej Brytanii czy, czy, czy do Niemiec na, do pracy poniżej swoich kwalifikacji, natomiast nic nie robi się, żeby w Polsce można było tych ludzi wykorzystać, a nie do końca wierzę, że ci ludzie dokładnie tak chcą żyć. To jest, to jest jakby przymus, który państwo swoim ludziom funduje i ten odpływ młodych ludzi będzie Platformę kosztował władzę. Ja myślę, że Platformę będzie to kosztowało w ogóle zniknięcie w pewnym momencie z polskiej sceny politycznej. Kiedy to nastąpi? Myślę, że już bardzo niedługo.
Czyli kiedy?
No powiem tak, te wybory jeszcze tym nie będą, natomiast następna kadencja będzie moim zdaniem ostatnią kadencją tego ugrupowania politycznego. Nie daj Boże, jeżeli by przejęli władzę, to już na sto procent będzie tego.
Czyli dwa tysiące szesnasty.
Ja myślę, że następna kadencja nie dotrwa do końca, to jest moje zdanie. Jest problem gospodarczy, który w Polsce narasta, problem z dziurą budżetową, z kryzysem gospodarczym jest tak duży. Dzisiaj jest on częściowo tuszowany różnymi takimi elementami, jak chociażby e, ciekawe manipulacje, które są robione chociażby ze środkami unijnymi. Ja nie chcę tutaj dzisiaj na ten temat mówić, bo będzie to prawdopodobnie takim leitmotivem konferencji prasowej, którą będziemy robili prawdopodobnie z ruchem W I K pana Tomasza Urbasia, pokazującym pewien mechanizm, który sztucznie doprowadza do tego, że cały czas nam się wmawia, że jesteśmy jakby, mamy tutaj dodatnie, dodatnie P K B, czy, czy, że jest nam, że, się, że, że nas kryzys omija, a de facto tak nie jest. W każdym bądź razie to są już takie problemy, których następna kadencja będzie się musiała zmierzyć i teraz właściwie brak woli, a nawet i brak umiejętności w przypadku Platformy przeprowadzenia takich reform, no doprowadzi do tego, że to raczej będzie kadencja krótsza.
No to bardzo odważna prognoza. Mam nadzieję, że się spełni, bo faktycznie w moim odbiorze to, co Platforma robi z Rzeczpospolitą, jest poniżej wszelkiej krytyki. Bardzo Państwu dziękuję i Panu.
Dziękuję również.